Zadanie siódme i nie mam pojęcia, co robi tutaj ten napis turystyka, to coś się zgliczowało, zaraz może się to naprawi, ale co my tu mamy? Mamy funkcję liniową f, która jest określona takim wzorem, no i wykres tej funkcji przesunięto wzdłuż osi OX, no to jeżeli wzdłuż osi OX, no to w taki sposób, tak, i w lewo, przeciwnie do zwrotu osi, w wyniku czego otrzymano wykres funkcji g. Jakim wzorem jest określona funkcja g? Jeżeli my chcemy przesunąć oś o dwie jednostki w lewo, to musimy pamiętać, że my do x sobie dodamy 2. Czyli będzie to wyglądało coś takiego. G od x to jest minus 2 i teraz wchodzimy do x i dodajemy tutaj 2 plus 4. Dobra, no i teraz jakbyśmy sobie to rozpisali, to by było minus 2x minus 4 plus 4, czyli zobacz, że to będzie po prostu minus 2x, tak? Bo minus czwórka z plus czwórką nam się skasują, czyli to będzie odpowiedź B.